Siemano. Taki moduł parktronik, to jest akurat z Volkswagena T5. Podobno brak jest zasilania na czujniki parkowania. Testowane też w innym samochodzie sprawnym i po podłączeniu tego modułu też brak zasilania na czujniki. No i co tutaj widać? Telefon dzwoni. Ok, wracamy do tematu. No i znalazłem sobie schemat w takim programie w sumie, co ktoś mi w komentarzu kiedyś polecił, że tak powiem. I znalazłem sobie schemat tego parktronika. Co my tu mamy? Widać tu coś? Tutaj mamy nasze czujniki, 4. One mają wspólną masę i wspólne zasilanie. Zasilanie tutaj wychodzi z drugiego pinu 12-pinowej wtyczki. Masa idzie z pierwszego wyprowadzenia. Także co, mając już ten schemat, coś tam można sobie wywnioskować. Tutaj jest pierwszy pin. Tutaj jest pierwszy pin, on jest na masie. Tutaj jest drugi, ja już tutaj się podlutowywałem z obciążeniem. I on idzie przez bezpiecznik polimerowy. Co ciekawe, ja ten bezpiecznik sobie sprawdzałem na początku i on miał prawie 5 ohmów. No i to tak leżało, leżało. Czekało na części. No i potem sobie go mierzę. A on już ma 2,6 ohma. 2,5, no jeszcze minus przewody, tam 0,2 chyba są, czy 0,3, no. Mówię, kurczę, co jest? Naprawił się, nie? Ale zamówiłem nowe. Mówię, ciekawe ile ma nowy. No nowy ma 1 ohm. Tu jeszcze plus przewody. Czyli jest ta rezystancja jakaś podwyższona. No ale tak mówię, no chyba się mieści, bo tam było podane, że do 3,3 ohma niby tolerancja jest. No i mówię, no zgłupiałem, no bo ja wcześniej to mierzyłem i było dużo więcej. Poleżało, poleżało, no ja tutaj gmerałem trochę, bo wiadomo, mierząc tutaj dociskałem. Ale nie wiem, po kilku dniach się tak zrobiło, że nie wiem, nie sprawdzałem wcześniej, czy pod obciążeniem, czy to zasilanie jest. Mówię, przyjdą części, sobie wszystko zacznę sprawdzać. No i nagle się okazuje, że tak to wyszło. Przejdźmy sobie na mikroskop.
Teraz na mikroskopie mamy, no widać tutaj ten bezpiecznik polimerowy. Takie ma oznaczenie. No on tutaj idzie właśnie do tego pinu 2. Tu jest przelotka i to sobie idzie tutaj z tych dwóch. One są też razem, jakieś zasilanie. Tu widać jest też inny obwód zabezpieczony innym bezpiecznikiem polimerowym. A nas interesuje ten obwód. On jest w ogóle inny odcień ma, no ale też może wynikać to z jego no, innej wartości, nie? Ale dla porównania położę tutaj ten nowy. Jaki on ma odcień. No jest jaśniejszy, bardziej zbliżony może do tego. Nie wiem. No one tam mają do 100 zadziałań, tak gdzieś opisują, niektóre nawet mniej. Więc jak było jakieś zwarcie na czujnikach, no to on, co się załączyło zasilanie, no to on musiał rozłączyć to zasilanie. Prąd progowy jest 400 mA, a taki roboczy 200 mA tego bezpiecznika, jakby ktoś szukał. Także co? Tak to wygląda. Tak one wyglądają właśnie. No nie wiem, czy ten odcień mu się zmienił właśnie przez to, że coś z nim było nie tak, czy nie wiem czemu. Dobra, ja sobie zapnę tutaj zasilania i podepnę obciążenie. Ok, naszykowałem sobie miernik, zasilacz. Zapinam zasilanie, masę. Sam moduł pobiera 34 mA. No i tutaj mam naszykowaną żarówkę. Ona się nagrzewa, więc coś pod nią podkładam, żeby mi się tu nic nie stało. Taką żaróweczkę zwykłą, samochodową jakąś. No i zapinam pod to wyjście. Pobór prądu jest razem z tym sterownikiem i z tą żarówką 414 mA. Co dziwne, ja to wcześniej zapiąłem na dłużej. Było jakieś 400 mA poboru. Im dłużej to sobie tam świeciło. Myślałem, że to rozłączę albo coś, ale nie. Nawet prąd trochę wzrósł. Nie wiem, czy ten bezpiecznik się regenerował, czy co. Nie wiem też, czy fizycznie tego zasilania na tych czujnikach nie było. Muszę zadzwonić się zapytać, bo problem był taki, że to w module był błąd, że nie ma zasilania na czujniki, ale może być po prostu problem Z pomiarem tutaj tego zasilania, bo pewnie jest realizowany pomiar tu na wyjściu już. Mikrokontroler sobie tutaj sprawdza. I być może to połączenie sprawdzające jest uszkodzone, a fizycznie to zasilanie jest, bo tutaj nic innego nie załącza tego. Idzie sobie prosto z zasilania przez ten bezpiecznik polimerowy na te cztery czujniki. Jeżeli któryś będzie miał jakieś zwarcie, no to ten bezpiecznik nam tu rozłączy. Ja się spróbuję dowiedzieć. No to tak to jest właśnie, jak się nie ma samochodu pod ręką. Tylko to robi się w ciemno, nie? Ja sobie zadzwonię, spróbuję się dodzwonić, bo już wcześniej próbowałem i nie mogłem. Ale tylko raz próbowałem, także <laughs> za dużo razy nie dzwoniłem. Dobra, spróbuję się dowiedzieć. No i dobra, rozmawiałem, mówi, że no nie mierzył tego zasilania na czujnikach, ale miał w błędach, że napięcie zasilające czujnik systemu pomocy przy parkowaniu, zwarcie z masą. No i teraz co? Mówi, że w parametrach tam, gdzie był zacisk 30, było 0 V. Nie wydaje mi się, żeby to tak też, jak uszkodziłby się ten bezpiecznik, to że tak do zera też to napięcie jakieś tam szczątkowe i tak powinno być. Trochę za dużo niewiadomych. No jest trop tego bezpiecznika, ale spróbuję, no na tym schemacie tutaj co był, nie mogę znaleźć, gdzie tutaj jest komunikacja. Plan jest taki, podłączę się tym pod tester diagnostyczny, zobaczę w parametrach, zobaczę w ogóle, czy ten błąd będzie, zobaczę w parametrach, jakie jest tam zasilanie, zacisk 30. Jeżeli będzie ok, wylutuję ten bezpiecznik, zobaczę, co wtedy tam się pokaże za błąd. Tak zrobię. No i dobra, podpiąłem sobie ten moduł pod OBD, pod tester diagnostyczny. Zobaczmy, czy w błędach jest. No jest błąd od zasilania czujników. Nie będę tego sobie czyścił, tylko zobaczę jeszcze w parametrach, co on tam widzi. Tutaj mamy 30, no widzi. Bo tam gadałem z właścicielem i mówił, że tutaj właśnie, że 30 terminal było, że 0 V. Choć to dziwne, ale tak to może opisali. No zobaczymy, wylutujemy ten bezpiecznik i zobaczymy, czy tutaj zniknie. Ale to i tak muszę się rozłączyć. Jeszcze zobaczę, czy te błędy się kasują. Znaczy, no wiadomo, te się nie skasują, ale ten od napięcia czy się kasuje. Jeszcze raz damy sobie odczyt kodów.
No zostają tylko od brzęczyków, bo no wsteczny jest nie podłączyłem tutaj sygnału wstecznego 12 V, więc no nie wyskoczą te od czujników, tak to by wyskoczyły jeszcze od czujników, nie? No tylko od brzęczyków są. Dobra, wylutuję ten bezpiecznik i zobaczymy, co się tutaj pokaże w parametrach i w błędach. Dobra, wszystko jasne. Nie wiem, gdzie on mi poleciał, jest tutaj. Nawet już myślałem o tym, bo mówię, no kurczę, wszystko jest, nie? Tylko że ja pierwsze co to zacząłem mierzyć ten tutaj bezpiecznik. Potem sobie tak pomyślałem, no może tymi końcówkami jak dotknąłem, nie? A tu był zimny lut i to złapało, nie? No i teraz przyłożyłem, szkoda, że tego nie nagrałem. Przyłożyłem lutownicę z jednej strony, a z drugiej normalnie od razu odpadł, nie? Nie dotykałem tamtej drugiej części, zobaczymy sobie później pod mikroskopem, jak to wygląda tam. Dobra, wyjaśniło się, czyli teraz tutaj na tym zacisku 30 powinniśmy mieć, no nie mieć napięcia 0 V. Zobaczymy sobie w błędach. Jest. Wyskoczyło nam tu od zasilania i zobaczymy sobie teraz w parametrach, czy na tej linii 30 będziemy mieli 0 V, nam pokaże. Oto mam oryginalny autelowski długopis. Tutaj patrzymy, co się pokaże. 0. Ha. Jaja. A wezmę na żywo tutaj zewrę. Jest. Puszczę, nie ma. Dobra, wyjaśniło się. Dobra, ja sobie to już odłączyłem. Zaraz pokażę tutaj pod mikroskopem, jak to tutaj wygląda. O, tutaj lutowałem, nie? Przyłożyłem tylko tutaj grot, a tutaj z tej strony nie lutowałem. Widać jest, no nie łączyło tutaj ewidentnie. Że tak to wygląda. No oczywiście założę nowy ten bezpiecznik. Ten stary jest, no troszkę ma inny kolor. Też pod mikroskopem sobie zobaczymy. O, to jest ten stary, a to jest ten nowy. No być może ten się trochę już grzał, któryś tam czujnik kiedyś miał zwarcie. No takie tutaj ma w ogóle jakieś dziwne rzeczy na sobie. No nieważne, tak czy siak idzie nowy.
Trochę ich mam. Nakupiłem. Jak nie wiem. Jak nie wiem kto. Dobra, lutuję nowy. No i co? I składam. Dobra, podam jeszcze pinologię. Tutaj w tej 16-pinowej wtyczce pierwszy. One tam są fajnie ponumerowane to. Pierwszy to jest zasilanie. Ósmy to jest masa. 12 to jest diagnoza. Jeszcze jakby ktoś chciał, to szósty to jest światło wstecznego. Podajemy tutaj 12 V i jest no jakby wsteczny załączony, nie? Kurczę, ale mnie skołował, no. Tam i żarówkę podłączałem i wszystko. Czemu te pomiary mi tak różnie wychodziły? Ja nie pamiętam, jak ja to mierzyłem, bo być może na początku mierzyłem tutaj, gdzieś pomiędzy już tutaj tymi, nie na nim bezpośrednio, tylko pomiędzy punktami. A innym razem może mierzyłem na nim i tak raz mi wychodziło tak, raz tak. Później jak już mierzyłem, to cały czas było dobrze. Albo po prostu przy którymś pomiarze już mi się tam to fajnie zaprzyjaźniła ta cyna, która była tam odspojona i dlatego później się to wszystko dobrze odmierzało. No i mówię, zgupiałem już w pewnym momencie, ale no dobrze, że tak się stało, to przynajmniej wiadomo, że to to. To co? Tyle. Na razie to zaś.